Wybrać.
Na skos nie pójdzie?
Nie, na skos nie pójdzie. Tylko może się po liniach prostych poruszać.
Mhm. Dobra.
Mhm. No i znowu, spróbuj zdobyć tego czarnego pioneczka.
E, Samą wieżą, rozumiem.
Mhm, tak, bo to jest najkrótsza droga, bo zanim król się doczłapie po tego pionka, to zdążysz wieżą yy, kilka razy szybciej złapać tego pioneczka.
No okej, no to są dwie takie same najkrótsze drogi. Chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. Okej. E,
Okej, dobra, i od razu mówię, że wieżą możesz tak daleko, jak chcesz, czyli teoretycznie możesz, aha, od razu się poruszyć tutaj.
No tak. Dobra.
Dobra, to cofamy i jeszcze raz. Y, możesz się, o super, tak jest. Dobra, ja idę tu.
Okej.
Superancko, dobra. No i teoretycznie to byłaby wygrana dla białych, bo już jak mamy, zobacz, mamy króle, ale ty dodatkowo, tak jak